Let me make your body talk.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony BetPay. Kolejna powtóreczka od was, tym razem od gracza o niku Matkolo. Czołg Jagdtiger. Niedawno go zakupiłem tak samo. Jestem z niego bardzo zadowolony, długo z nim zwlekałem, ale... No zresztą mówiłem już o tym w poprzednim filmie, tutaj wyskoczy wam adnotacja. W każdym razie mapa Łuk Ognia, 33 tylko procent na wygraną, Matkolo ma 14 tysięcy bitew. No procent zwycięstw troszkę mały tutaj. Co robi Matkolo? Pierwszy raz oglądam tą powtórkę z wami. Co? AFK? Coś takiego? Myślał, że wjedzie. O, okej, już gra. Co do modów, bo pewnie będziecie się pytali, jeszcze raz. Zrobię za niedługo filmik, może nawet teraz i wrzucę go za parę dni. A paczka slime oczywiście, tylko pokażę wam mój konfig. Kolega staje sobie na kwadracie B6, tutaj będzie snajpił. Tryb to jest spotkaniowy, tak? Dokładnie. Czyli musicie zająć kapa, który znajduje się mniej więcej na środku. Są dwie strony. No i co mogę powiedzieć? Nie działa mi, jaki ma kolega reload, ale... O, muszę to usunąć. Ale działa już ma najlepsze, czyli 560 damage. Jest pierwszy frag, Pantera za 517 dostała. Muszę to zmienić, mam pod kontrolem. Przy DC caps locka, przepraszam was teraz za to. Penetracja 276 na złocie, którego nie wozi. Kolega ma penetrację 352. Na HEK-ach... O, nawet jest promień rozrzutu. No to ładnie, 2,71. Przebicie 65 o penetracji 700. Oczywiście wszystkie materiały eksploatacyjne. Nie wiem, czy jest tutaj dosyłacz, czy coś takiego, ma lagi, niestety. Piszę na czacie. No jak na razie bitwa dosyć statyczna. O, ale tygrys tutaj nieładnie pisze na czacie. Jak mówiłem w tamtym odcinku z Jagdtigerem, bardzo chcę pokazać kursorem i nie mogę. Bardzo mocna, pokażę wam palcem. Bardzo mocna <laughs> górna płyta, chociaż już na tych poziomach dziesiątki to przebijają. Podobno często się pali, ale jak ja mam Jagdtigera 8.8 zwykłego, nie wiem, raz na 50 bitew się zapali. O, teraz pomoc VC.
645 z podpaleniem. Wow. No nie mogę się doczekać, aż będę miał to pierwsze działo, ale coś czuję, że około 10 sekund, 10-11 sekund ma kolega to przeładowanie. Czy się uda strzelić w Isa? No, ding, niestety. Strzelił chyba w górną płytę, jeszcze skantowana. Latają samoloty, Boże, wojna. Ale jest T-54, model pierwszy, no i tutaj już powinno... A niestety. Znowu ding od Isa. Ciekawe. Powinno spokojnie przebijać. Tutaj mam fajną modyfikację, pokazuje mi na środku czas celowania, jaki będzie, od zależnie rozrzuconego celownika, rozrzut, jaki może mieć na boki oraz czas lotu pocisku. No świetna sprawa według mnie. Naprawdę to pomaga troszkę. Zwłaszcza w strzelaniu Chinookajem, bo z nim mam problemy. O, jemu wolno lecą pociski, tak dziwnie. I tutaj mam czas lotu pocisku, więc w miarę mogę sobie to tak na oko wyliczyć. Cały czas w tym samym miejscu, dwa fragi, jest 3 do 2. Jak na razie 633 WN8, ale zjeżdża prototyp i jest kolejny frag. Nie mogę się doczekać tego działa. 552. Jest wyspotowany, nie ma żarówki z tego co widzę. Tygrys strzela, ale no też to teraz na pewno dostał, pewnie coś koło 600. Lis się odbił, ale tygrys zdjął na gąstym, całe szczęście. Zaraz zapewne się wycofa dokładnie. A się zblokował. No, wyzywa T54, no ale co oni mieli zrobić, jak zjechał sam tutaj, bez wsparcia praktycznie żadnego z góry, bez szans, żeby sam wyjechał na śmierć. Co mogę powiedzieć? Nie, jest ku zaskoczeniu na tej mapie pierwszy raz widzę, że 3/4 drużyny nie kampi w lasku, wszyscy są tak równomiernie rozłożeni. No to dobrze, to dobrze. Bardzo dobrze. No teraz jak się odbije, to ja nie wiem. Za zero. I to był chyba kluczowy frag. Czy jednego będzie miał? Widziałem wynik tej bitwy. A... Ding. Nie, nie wierzę. Czyli ten frag zadecydował o tym, już wam powiem teraz, że kolega nie dostanie medalu Radleya Waltersa. Co? Znowu Ding? Wynik mógł być zdecydowanie lepszy. Ding od T34. Górnej, w sumie kadłuba, tak? Ale to ma jeszcze raz penetracji 276. Więc nie powinno być takich rzeczy. No miał pecha, no niestety. Jest tygrys. Czy no jak teraz się odbije, to no w końcu 575. Już ma kolega osiągnięcie ogień skuteczny, tutaj wam się pojawiło po prawej stronie. Też modyfikacja z paczki S-Line'a, no według mnie bardzo fajna. Na żywo pokazuje nam osiągnięcia w bitwie.
I wjechał na kapa jakiś czołg od przeciwnika. Ja na tym stokowym dziale mam średnie obrażenia coś koło 3000 jak na razie. Więc nie mogę się doczekać, aż będę miał to topowe i zejdzie na hita. Nie. 573, no niestety. No bywa taki. To jest RNG. Wszystko zależy od wujka Serba, jak to rzuca, jak powie Wiktorowi, no. A są 3 fragi, 3000 praktycznie damage'a. Jest tygrys. No i też nie ma fraga. No. Szkoda. No i teraz czas się ruszyć chyba. Albo i nie. Ja bym się ruszył. Ale zobaczymy, jak zrobi Matkolo. Dobrze ja to czytam, bo nie jestem pewien. Matkolo, tak. Ciekawy nick, nie znam jego historii niestety. Jeśli chcecie, żebym zapraszał graczy, coś w rodzaju pokaż co potrafisz ufaj, no trochę zgapiania, ale myślę, że gracz, który rozegrał tę bitwę, myślę, że zdecydowanie więcej nam opowie niż ja. Zwłaszcza, że teraz oglądam ją pierwszy raz. Więcej opowie o danym czołgu. A to też myślę lepiej jest niż ja teraz mówię sam, prowadzę monolog, tak? A lepiej chyba jednak rozmawiać. Bo też prowadzę różne błędy. Jest M6 i 500. Poniżej średnich. I też będzie fraga, czy będzie? Jak nie będzie miał fraga, to jest wyjątkowym pechowcem w tej bitwie w takim razie. Nie no, musi być frag. Nie wiem. No cóż. Powiem wam już o tak jakby wyniku bitwy, mianowicie tych fragów będzie 7, więc kolega jeszcze zrobi 4. Jest 8 do 6, 3000 WN8, jest Leopard, czy tutaj gdzieś się zmieści? Może być ciężko. Co do kamerki, teraz wam jeszcze powiem, przeprowadzam się do innego pokoju, przenoszę właściwie, więc to, co widzicie tutaj za mną, plakaciki, tutaj Wiedźmin po drugiej stronie, tego nie widzicie, z Assassina Creed'a. Tego nie będzie, nie będzie tych drzwi tutaj zasuwanych. Będę nagrywał na green screenie, więc po prostu będziecie widzieli moją sylwetkę i fotel i gdzieś mniej więcej w tym samym albo gdzieś na dole, żeby to jakoś połączyć, będzie moja sama sylwetka bez pokoju. Ale to kwestia w wakacjach będę remontować ten drugi pokój, więc jakoś tak wtedy to zrobimy. Jak na razie musicie się męczyć taką mordą, jaką mam teraz.
Z tego co widziałem, też wielu z was myślało, że jestem starszy, no. Jeden widz mi dawał coś tam około 30 lat. O! Ładny strzał. W bok wieży i jest wojownik osiągnięcia. No proszę. Ale tak dla waszej informacji, za 14 maja, czyli już za niedługo skończę, będę miał 16 lat. Tak więc taki stary nie jestem, wręcz młody bym powiedział. No ale już jest czwarty frag. Kolega się ruszył, całe szczęście. Byłaby dosyć statyczna bitwa. Na dekapa, no i bardzo słusznie. Ja nie gram na tym trybie, wyłączyłem go. Chociaż nie wiem dlaczego, tak jak już poprzednio, może je włączę, coś tam nagram. A propos nagrywania jeszcze, napiszcie mi, czy chcecie bitwy na żywo. Nagrywałem ostatnio 114, chciałem z wami pierwszą bitwę, ale były tak fatalne. Pierwsze, oj, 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 ale błąd. Ale zdążę, zdążę, zdążę. Uff, całe szczęście.
5 minute warning.
Gdyby teraz go objechał ten T25, to byłoby nieciekawie. Piąty frag. Wracając, co ja tam mówiłem? A, sklerozę, Boże. Uff, jeszcze raz. Go cap, no, wow. Jest 2 na 3, tak się rozgadałem, a już jest 3700 damage'a. 3500 WN8, no już poważnie, ej, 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 ej! Nie ma. Jedziemy. 5 fragów. Kolega kapuje, zobaczymy co będzie, ale w tym trybie bardzo długo się niestety kapuje, 2,40 jeszcze. Suczka ubezpiecza go z heala, został IS-3, STA, ISU. ISU. Całe szczęście dwa czołgi są na dobiciu, nie wiem w jakim stanie jest IS-3. Zaraz zobaczymy. Były one bardziej na linii 1, 2, o jest ISU. Bardzo groźny przeciwnik, nie trafił, całe szczęście. Ale oczywiście Matkolo trafił i to bez problemu. Wyjeżdża IS, również jest na strzał, więc... Czyli suczka mu... Patrz, mógłby mieć medal pula, kolega. Mógłby mieć medal pula. No cóż, też tak ostatnio miałem 9 fragów, no i niestety strzał za 0, gąsienica. Ale będzie, już nie ma szans, żeby... No strzela, patrzcie, nie da mu, nie da. Ale jest, ostatni frag, 4322, ale były jeszcze strzały w ciemno, więc zaraz zobaczymy. 4400 WN8. Przejdźmy teraz do podsumowania. No i co tutaj widzimy? 5500 damage'a, czyli w tego T30, tak dobrze mówię, T34 siadło za 546. No to ładnie, ładnie, przepraszam za Facebooka.
Specjalista, high caliber, ogień skuteczny bodajże, brutal i chyba ten wojownik, co tam wyskoczyło. MK trafiła, zobaczymy teraz raport szczegółowy. Zablokowane 1000, więc nie za dużo. Z powyżej 300 metrów, a czemu nie ma tego, jak to się nazywało? Czołgista snajper chyba powinien mieć. No zrobił najwięcej z drużyny, z damage'u to drugi był dopiero T34, który zrobił 2,5 tysiąca, więc naprawdę kolega zrobił bardzo dobry mecz. 1235 expa, zarobek na czysto 12 tysięcy, kolega grał bez konta premium, więc cudów tutaj nie można się spodziewać. Jeśli chcecie, abym pokazał waszą powtórkę, jest nowy mail, tutaj wam się zaraz wyświetli na pulpicie. xbetpay@gmail.com. Poprzedni mail jest takim moim bardziej mailem prywatnym i nie chciałbym tam mieć większego spamu, dlatego piszcie na ten nowy mail xbetpay@gmail.com. No i co mogę powiedzieć? Według mnie bardzo fajna bitwa w wykonaniu właśnie Matkolo. Nie był jakoś cyferkowo super skutecznym graczem, a myślę, że zagrał bardzo dobrą bitwę. No i to tyle. Żegnam się z wami. Do zobaczenia. Cześć!